Cześć, Marek, broker maszyny YANMAR Centrum. Dziś kolejna super propozycja. Wczoraj miałem dla Was tutaj obok dwudziestkę szóstkę z Roto Stelwirsta, a dzisiaj mam creme de la creme. A więc dwudziestka szóstka Full Advance. Pierwsza niespodzianka, widzicie te ograniczniki na lemieszu. To są składowe systemu niwelacji laserowej. Znajdziecie to na jednym z naszych filmów. System niemiecki. Tu jest wbudowany tutaj panel sterowania od tego systemu. Komfortowa kabina oczywiście, fotel z amortyzacją. Eee, co do tego, chwytak z rolkami do układania prefabrykatów, płyty i tym podobne D M S-owski. Głowica uchylno-obrotowa Engcon z chwytaczkiem. Szybko złącze hydrauliczne z zabezpieczeniem przed przypadkowym wypięciem. A, no tak to wygląda, tak? Engcon jest na full wypasie. Maszyna nasza demonstracyjna. Do tego... Ha, właśnie, do tego jeszcze białe gąsienice, więc super propozycja dla brukarzy. Cena? Na pewno bardzo korzystna. Tego dowiecie się za chwilkę. No i cóż, niespodzianki czas zacząć. Nasza flota maszyn demo robocze już było. Czas na najlepsze okazje w Polsce. Zapraszam.